Zaczął się ten dzień, bo oślepił mnie blask Twej twarzy jasnej tak.
Na chorzowskim rynku wystąpiła Ewa Uryga, która na dobre wróciła już do koncertowania po przerwie spowodowanej pandemią.
Człowiek taki jest chyba z natury, że często nie docenia w życiu tego, co wydaje się być normalne. Nie wiem, chodzenie, mówienie, chodzenie na koncerty, czy w ogóle wszystkie inne rzeczy. A tu nagle się okazało, że to nie jest takie oczywiste. I to jest też taki moment, myślę, że jednak ludzie będą chętnie przyjmowali muzykę, bo, bo są po prostu tego głodni. Większość utworów będzie z płyty, którą wydałam, właściwie reedytowałam w dwa tysiące osiemnastym roku, czyli niedawno, gdzie jednym z gości zaproszonych jest znakomity, no niestety nie będący już z nami Zbigniew Wodecki. Dzisiaj będzie można zresztą dwa utwory w duecie posłuchać.
Wydarzeniu towarzyszył także występ uczestników warsztatowego studia wokalnego prowadzonego przez Kamila Barona.
Występują uczestnicy trzeciej edycji warsztatowego studia wokalnego, którzy na dobrą sprawę już skończyli cały cykl warsztatów, ale w związku z tym, że dostaliśmy zaproszenie, mają świetną okazję do tego, żeby zaprezentować się po raz kolejny szerokiej widowni w Nowym Rynku w Chorzowie. Staram się bardzo konsultować z wykonawcami wszystkie utwory, ponieważ wierzę, że dopiero wtedy sens ma śpiewanie i może ono dobrze brzmieć, być super wykonane, jeżeli to są faktycznie utwory, które wykonawcy polubią, zaprzyjaźnią się z nimi i, i mają ochotę je wykonać. To jest wielka wartość tego, że możemy się spotkać na żywo z widownią, że można zaprosić swoich przyjaciół, e, rodzinę, dać im przyjemność i e, tak samo dojść do celu tego, nad czym się pracuje. Tak na dobrą sprawę całe warsztaty i wszystko polega na tym, żeby finalnie móc zaprezentować to szerszej widowni.
dwudziestego września w Chorzowskim Centrum Kultury odbędzie się czwarta edycja warsztatowego studia wokalnego. Formularz rekrutacyjny dostępny jest na stronie w w w kropka w s w kropka com kropka p l.